Nigdy nie spożywaj tych trzech produktów, ponieważ są główną przyczyną chorób serca i zatkanych tętnic. Po pierwsze, wieprzowina. To najbardziej zanieczyszczone i toksyczne mięso, ponieważ świnie są wszystkożerne i zawierają wiele bakterii oraz toksyn. Badania wykazały, że wieprzowina ma związek z chorobami układu krążenia. Po drugie, frytki z McDonald's. Te ziemniaki są w rzeczywistości nasączane chemikaliami, aby szybciej się smażyły. To sztuczna żywność, która może powodować raka. Po trzecie, żywność przetworzona. To sztuczne jedzenie pełne konserwantów i chemikaliów, którego absolutnie nie powinno się wprowadzać do organizmu. Jeśli zdarzyło Ci się jeść te produkty, nie wpadaj w panikę. Istnieje naturalne rozwiązanie stosowane od wieków, które odtruwa organizm, zmniejsza stany zapalne i uzupełnia niezbędne minerały. To shilajit. Pomaga oczyścić ciało, zrównoważyć energię i poprawić ogólny stan zdrowia. Aby dowiedzieć się więcej i spróbować czystego shilajit, znajdziesz link w moim profilu. Nigdy nie spożywaj tych trzech produktów, ponieważ są główną przyczyną chorób serca i zatkanych tętnic. Po pierwsze, wieprzowina. To najbardziej zanieczyszczone i toksyczne mięso, ponieważ świnie są wszystkożerne i zawierają wiele bakterii oraz toksyn. Badania wykazały, że wieprzowina ma związek z chorobami układu krążenia. Po drugie, frytki z McDonald's. Te ziemniaki są w rzeczywistości nasączane chemikaliami, aby szybciej się smażyły. To sztuczna żywność, która może powodować raka. Po trzecie, żywność przetworzona. To sztuczne jedzenie pełne konserwantów i chemikaliów, którego absolutnie nie powinno się wprowadzać do organizmu. Jeśli zdarzyło Ci się jeść te produkty, nie wpadaj w panikę. Istnieje naturalne rozwiązanie stosowane od wieków, które odtruwa organizm, zmniejsza stany zapalne i uzupełnia niezbędne minerały. To shilajit. Pomaga oczyścić ciało, zrównoważyć energię i poprawić ogólny stan zdrowia. Aby dowiedzieć się więcej i spróbować czystego shilajit, znajdziesz link w moim profilu.